Sponsorem programu Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, dostarczający informacje na temat wiarygodności finansowej firm i konsumentów.
Trenerzy wszystkich dyscyplin uczą młodych adeptów sportu, by grać do ostatniej sekundy spotkania i zawsze wierzyć w sukces. Często, gdy mocno wierzy się w zwycięstwo, dzieją się rzeczy, o których nikt nie przypuszczał. Tak było w przypadku K S-u Milicz w turnieju finałowym drugiej ligi. Zespół z Dolnego Śląska rozpoczął zawody od pechowej porażki z T K S-em Tychy, czyli drużyną, z którą Miliczanie bili się w sezonie zasadniczym. K S przegrał pierwszego seta, w dwóch kolejnych był jednak lepszy. T K S zdołał doprowadzić do tiebreaka, w którym ostatecznie triumfował piętnaście do dwunastu. Kibice Milicza opuszczali halę rozczarowani, bo choć ich pupile walczyli, to po pierwszym dniu byli w bardzo trudnej sytuacji. W sobotę rywalem zespołu Kwapisiewicza był główny faworyt, czyli Avia Świdnik. Drużyna Marcina Jarosza potwierdziła formę i możliwości, pokonując gospodarzy trzy do jednego, choć K S sensacyjnie wygrał pierwszą partię do dwudziestu trzech, w kolejnych był już niestety gorszy. Po ostatniej piłce w meczu nikt już pośród kibiców gospodarzy nie wierzył w końcowy sukces, bo do tego był potrzebny siatkarski cud. Pierwsza jego część zdarzyła się jednak jeszcze w sobotę, kilka godzin później. A G H A Z S Kraków pokonał T K S Tychy trzy do dwóch. Taki wynik pozostawiał Miliczan jeszcze w grze. Pierwszy niedzielny mecz, w którym Avia grała z T K S-em, musiał się zakończyć wysokim zwycięstwem Świdniczan. Tak też się stało. Avia triumfowała trzy do zera i pewnie wygrała całe zawody, ciesząc się z awansu na zaplecze Ekstraklasy. O drugie miejsce w bezpośrednim pojedynku rywalizował K S z klubem z Małopolski. Do sukcesu krakowianom brakowało dwóch setów, nie mieli jednak szans. Od pierwszych piłek lepiej grał K S, który uwierzył w swoje siły. Szczęście przez cały turniej było przy gospodarzach, ale trzeba było mu pomóc. Tak też się stało. Pierwszy set wygrany do dziewiętnastu, drugi do dwudziestu jeden i trzeci do trzynastu. Awans Miliczan stał się faktem. Avia z kompletem punktów wygrała turniej, a zespoły z miejsc dwa, trzy, cztery miały po jednym zwycięstwie na koncie. W małej tabeli setów K S miał sześć wygranych i sześć przegranych, drużyny z Krakowa i Tychów po pięć zwycięstw i osiem porażek. Wreszcie region Wrocławia będzie mieć siatkówkę męską na poziomie wyższym niż druga liga. Turniej rozpoczął się od meczów w grupach. Zespoły były podzielone na cztery bloki. Do kolejnej fazy zmagań awansowały po dwie najlepsze ekipy. W grupie A rywalizował pierwszy z przedstawicieli Wrocławia team Politechniki. Ambitne studentki z naszego miasta Niestety nie wygrały żadnego meczu. Kolejno uległy Krakowskiej Akademii imienia Andrzeja Frycza Modrzewskiego czterdzieści jeden do pięćdziesięciu trzech, przegrały z późniejszymi triumfatorkami z Poznania dwadzieścia do sześćdziesięciu jeden, by na koniec ulec Uniwersytetowi Warmińsko-Mazurskiemu z Olsztyna czterdzieści dziewięć do pięćdziesięciu czterech. Do udanych turnieju nie zaliczą też przedstawicielki Uniwersytetu Przyrodniczego z Wrocławia, które walczyły w grupie C. Także musiały uznać wyższość wszystkich grupowych rywalek. Na inaugurację poległy z Uniwersytetem Gdańskim trzydzieści cztery do pięćdziesięciu trzech, później przegrały z Akademią Wychowania Fizycznego z Krakowa dwadzieścia dziewięć do pięćdziesięciu sześciu, by na koniec ulec Uniwersytetowi Warszawskiemu aż dwadzieścia sześć do siedemdziesięciu dziewięciu. Najlepsze zespoły z czterech grup awansowały do drugiego etapu turnieju. Tu z szesnastu drużyn znalazło się osiem, które także podzielono na dwie grupy. Najlepsze dwa teamy kwalifikowały się do strefy medalowej. Zwycięzcy drugiego etapu grali o złoto, drugie drużyny o brąz. W wielkim finale Uniwersytet Adama Mickiewicza z Poznania pokonał po bardzo ciekawym meczu P W S Z Konin siedemdziesiąt pięć do siedemdziesięciu dwóch. Poziom spotkania był tak wyrównany, że najlepszą drużynę całych mistrzostw wyłoniła dopiero dogrywka. W spotkaniu o brąz Uniwersytet Ekonomiczny z Krakowa wygrał z A W F M Katowice czterdzieści sześć do trzydziestu siedmiu. Wcześniej rozstrzygnięto batalię o niższe miejsca. Nasze dwa zespoły zajęły odpowiednio czternastą pozycję to Politechnika i szesnastą to Uniwersytet Przyrodniczy. Najlepiej punktującą zawodniczką turnieju finałowego została Aneta Kotnis z zespołu brązowych medalistek. Turniej jest doskonale znany nie tylko na Dolnym Śląsku. Do wrocławskich zmagań koszykówki ulicznej zapisują się drużyny z całej Polski. Formuła zawodów jest bardzo dobra, stąd tegoroczna edycja odbędzie się bez większych zmian organizacyjnych.
Kategorie jak zwykle dla wszystkich, dwie kategorie dziewcząt, trzy, dwie kategorie chłopców plus kategoria Open, która jak zawsze cieszy się największym zainteresowaniem. Wystarczy trzy osoby, wypełnienie deklaracji, niewielkie zupełnie wpisowe, które pozwala wystartować. Każdy uczestnik dostaje pakiet startowy, możliwość otrzymania koszulki reklamowej od naszych sponsorów, napoju i oczywiście nagrody dla wygrywających.
Zawodników i zawodniczki do gry w turnieju nie trzeba zachęcać. Organizatorzy jednak oprócz dobrej zabawy gwarantują także ciekawe nagrody. Jakie? To poznamy dopiero w dniu imprezy.
Jak zwykle trzymamy do końca w niepewności, wiedząc, że jak do tej pory wszyscy zawodnicy, którzy wygrywali, z zadowoleniem przyjmowali to, co od nas, od nas otrzymywali.
Streetbasket dwa tysiące trzynaście zostanie rozegrany przy Iglicy obok Hali Stulecia. To staje się kultowe miejsce nie tylko dla przeciętnych mieszkańców Wrocławia i gości, ale także dla ulicznych koszykarzy.
Byliśmy w kilku miejscach. Byliśmy we Wrocławiu, w rynku, byliśmy w miejscach, które dawały większy komfort na, na obrzeżach miasta.
Iglica zdecydowanie jest tu pod halą ludową, pod halą stulecia jest najlepszym miejscem. Nie udało nam się znaleźć lepszego. Atmosfera, atmosfera, którą mieliśmy w poprzednim roku, przekonuje nas, że tutaj chcemy być zawsze. Uczestnicy też byli bardzo zadowoleni, jak Państwo widzicie, hala pięknieje, otoczenie jest coraz ładniejsze i wszyscy, wszyscy to doceniamy.
Zapisy do turnieju potrwają od dziś do dwudziestego czerwca. Kto pierwszy, ten lepszy. Przypomnę, liczba miejsc jest ograniczona. Wszystkie szczegóły dotyczące turnieju można znaleźć na stronie organizatora.
Sponsorem Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, Biuro Informacji Gospodarczej S A oferujący usługi serwisu ochrony konsumenta.